Witaj w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o radości, kreatywności i komunikacji, ale też o zablokowanym gardle, niewysłowionym smutku i poczuciu, że moje zdanie się nie liczy. Bo tak właśnie działa energia liczby 3. Gdy jest aktywna, jesteś jak fontanna. Tworzysz, mówisz, tańczysz, masz pomysły, emanujesz radością, ale gdy energia trójki jest zablokowana, tłumisz emocje, boisz się wyrażać siebie, robisz z siebie błazna, żeby nie być odrzuconym, czujesz, że jesteś za dużo albo nie dość. To znak, że czas sięgnąć po cheat code dla liczby 3. Trójka to dziecko wszechświata, to energia lekkości, kreatywności, autoekspresji, radości i odwagi mówienia. Ale to też tłumione emocje z dzieciństwa, blokada w gardle, lęk przed oceną, samo przeczenie własnym uczuciom, robienie z siebie klauna, żeby nikt nie widział prawdy. Znasz to, nie płacz, nie krzycz, nie przesadzaj, uspokój się, nie bądź taka wrażliwa, masz być grzeczny. Nie wypada tak mówić. To nie są Twoje słowa, to programy, a my właśnie je dziś dezaktywujemy. Trójka, co blokuje? Gardło, nie mogę mówić, emocje, wszystko chowam do środka, twórczość, mam pomysł, ale nie robię, relacje, udaję radość, a w środku mnie boli, wejście w dorosłość, czuję, że muszę być poważny. Trójki często cierpią, bo chcą być lekkie, ale świat ciągle mówi, to niepoważne. Więc dziś odzyskujemy prawo do radości, ekspresji i luzu. Cheat code 31, 65, 8 i 4 piątki. Program Uwalniam wewnętrzne dziecko to kod, który rozpuszcza blokady w gardle, pozwala mówić to, co naprawdę czujesz, uruchamia radość i kreatywność, uzdrawia wewnętrzne dziecko, daje Ci zgodę na to, żeby być sobą bez maski. W swoim dzienniku samoprogramowania zapisz kod 31, 65, 8 i 4 piątki. Tytuł Uwalniam wewnętrzne dziecko. Formuła aktywuje kod 31, 65, 8, 4 piątki. Uwalniam moje wewnętrzne dziecko, oddaję smutek, wstyd i tłumioną złość. Otwieram gardło, serce i brzuch. Moje emocje są święte, moje zdanie ma znaczenie, moja ekspresja jest bezpieczna, mam prawo być sobą, prawdziwie, lekko, bez lęku.
Tak jest. Codzienna praktyka. Przez 3 dni przeczytaj aktywację, powtarzaj kod, zapisz go na ciele, najlepiej w okolicy gardła lub serca. Dodatkowo mów na głos rzeczy, których się boisz, rysuj bez celu, tańcz jak dziecko, przypomnij sobie, co kochała Twoja dusza, zanim ją uciszono. Co się może zmienić? Przestaniesz się bać mówić prawdę, wróci Ci radość bez powodu, poczujesz przepływ twórczy, odejdzie poczucie winy za bycie sobą. Nawiążesz lepszy kontakt z ciałem i emocjami. Trójka przypomina nam, że uzdrowienie to nie tylko łzy, to też śmiech, zabawa, kolor, luz. Czasem Twoja największa siła to nie twardość, to Twoja wrażliwość i ekspresja. Nie uciszaj tego, po prostu aktywuj swój kod. Jeśli masz trójkę w paszporcie, to kod, który zmienia reguły gry. Jeśli czujesz, że Twoje gardło jest zamknięte, że udajesz radość, że nie masz już kontaktu z emocjami, ten kod jest właśnie dla Ciebie. W następnym odcinku liczba 4, struktura, lęk przed zmianą i cheat code na uwolnienie od kontroli. Subskrybuj, daj łapkę i zostaw komentarz, co pamiętasz z dzieciństwa, co zostało uciszone, czy już aktywujesz kod 31 65 8 i 4 piątki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Twoja dusza nie przyszła tu, żeby milczeć. A jeśli chcesz dostęp do 55 cheat kodów na każdą sytuację w życiu, zapraszam po mój e-book na www.lunaris.wroclaw.pl.